Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, bardzo się cieszę, że ze mną tutaj jesteście i dzisiaj się chciałam z Wami podzielić moimi pierwszymi wrażeniami po obejrzeniu filmu Miłość bez ostrzeżenia. W oryginalnym tytule to brzmi She Came to Me. I do obejrzenia tego filmu zachęciło mnie to, że gra tam Peter Dinklage, którego możecie kojarzyć z Gry o Tron. Ja Grę o Tron chyba oglądałam do trzeciego sezonu, nie wiem, pamiętam, że miałam chyba egzaminy i potem miałam problem, żeby jakoś wrócić do tego serialu, ale też czytałam książki i bardzo mi się Gra o Tron podobała. Możecie mi dać znać tak w ogóle, czy jesteście fanami Gry o Tron w komentarzach. I po obejrzeniu tego zwiastunu tak przeszły mnie trochę ciarki żenady na niektórych tych scenach. <laughs> Ale do omówienia samego filmu, bo dałam temu filmowi szansę i w ogóle tak od marca mam takie postanowienie, że chcę chodzić na wszystkie filmy, na dosłownie wszystkie. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie i w ogóle teraz jest jakiś taki ciekawy konkurs w Cinema City, że można tam wygrać miesiąc za darmo, jak się jest w Unlimited, także też yy, chcę z tego korzystać. I co? Jeśli jesteście ciekawi moich wrażeń i o czym w ogóle ten film jest, albo czy się wahacie, czy na ten film pójść, jesteście ciekawi mojej oceny, to zapraszam Was do oglądania, do słuchania i tak od razu mówię, że cała ta recenzja jest bezspoilerowa, także możecie bez problemu do końca mnie wysłuchać. Standardowo na początku zarysuję Wam trochę fabułę i o czym w ogóle ten film jest, jakie wątki porusza. I mamy tutaj kompozytora operowego Stevena, w którego wciela się Peter Dinklage, który szuka inspiracji do skomponowania nowej opery. Jest ukazany jako taki człowiek o niskim poczuciu wartości. On cały czas sprawia takie wrażenie, jakby się chciał zapaść pod ziemię po prostu. Cały czas jest jakiś taki przestraszony, nie lubi wychodzić i rozmawiać z ludźmi, jakoś ich tam unika. Steven ma żonę Pat, w którą wciela się Anne Hathaway i ona odgrywa rolę takiej pani psycholog, która na co dzień użera się ze swoimi pacjentami, a szczególnie z takim jednym, który nie może się powstrzymać od tego, żeby ją sobie wyobrażać nago. I ona ma psika na punkcie czystości, jest taką pedantką i dla niej to sprzątanie to jest jak jakieś takie, no jest jak taka świętość po prostu, jak takie bóstwo i ona też najchętniej tych wszystkich swoich pacjentów by wyszorowała wybielaczem, jak ona to bardzo często podkreśla. I ta relacja między Stevenem a Pat jest bardzo dziwna, tak naprawdę praktycznie nie ma tej relacji, ani tej bliskości i mam wrażenie, przynajmniej tak to zostało pokazane w filmie, jakby Pat miała ochotę w ogóle wyrzucić Stevena jak kolejny jakiś taki gabaryt w domu, który jej przeszkadza w tej jej takiej wizji czystości i minimalizmu. I jedna z takich nielicznych scen, która mnie rozśmieszyła w tym filmie, to było właśnie jak Steven leżał na kanapie takiej bardzo schludnej, w bardzo schludnym otoczeniu i Pat się na niego patrzy po prostu jak na takiego robaka, który siedzi na tej kanapie i tak właśnie zaburza jej ten cały porządek, cały ten taki obraz takiego jej porządku, który ona chce utrzymać usilnie. I pewnego razu Pat wysyła Stevena na spacer, po prostu wywala go chwilowo z domu, żeby go mieć z głowy w ogóle, co też było dosyć śmieszne.
No i Steven się tak snuje po całym mieście z psem i trafia do baru, gdzie poznaje panią kapitan holownika. I Katrina, bo tak się nazywa kapitan tego holownika, zaciąga go na swoją łódź, żeby mu ją tam pokazać, ale prawda jest taka, że Katrinie spodobał się Steven i oni tam przeżywają jakiś taki przelotny romans. Potem Steven się ulatnia i cały ten przelotny romans Stevena z kapitan holownik z Katriną jest dla niego inspiracją do napisania, do skomponowania opery. I potem Steven ma wrażenie, że Katrina go śledzi, bo pojawia się na tym jego przedstawieniu nowo skomponowanej opery. A poza tym Katrina, na, jak byli na tym holowniku, opowiedziała mu jakąś taką historię, że była aresztowana za stalkowanie mężczyzny, czy coś takiego, że taki jej zarzut postawiono, także on też po prostu yy, się boi strasznie jej. I jakby tego było mało, to jeszcze mamy wątek takiej pary nastolatków, szesnastolatki i osiemnastolatka, którzy są zabójczo w sobie zakochani już tak do grobowej deski. I mamy mamę tej dziewczyny, Teresy. No, Teresa, bo to jest jakby zangielszczone polskie imię, więc ja po prostu będę mówić Teresa. To właśnie jej mama sprząta w domu Pat. Z kolei Pat jest mamą chłopaka, z którą Teresa się umawia, także jest tak dosyć dziwnie, jak dochodzi do konfrontacji między ich czwórką. I to by było na tyle, jeśli chodzi o wątki. A, jeszcze jest motyw właśnie tego, że mama Teresy jest polską imigrantką, a ojciec z kolei jest jakiś taki bardzo surowy i generalnie chce wsadzić do aresztu chłopaka swojej córki. No. I to by było na tyle, jeśli chodzi o wątki. Także tak jak sami słyszeliście, wątków jest naprawdę dużo i tak szczerze mówiąc, dla mnie jest to taka główna wada tego filmu, że przez to, że tych wątków było tak dużo i one nie były ze sobą moim zdaniem dobrze tak zgrane i zaprezentowane, moim zdaniem był nie do końca dobry scenariusz, to po prostu jakoś to nie trafiło do widza i przynajmniej ja miałam takie wrażenie oglądając ten film, tak jakbym oglądała dwa filmy, dwa różne filmy, gdzie jeden jest jakiś taki główny wątek i ten film się zaczyna wcześniej, kończy się jakoś wcześniej, a ten drugi film, powiedzmy, z tym wątkiem nastolatków jest jakiś taki bardzo spłycony i mam wrażenie, że jest jakiś taki wepchnięty na siłę. Największy potencjał, jeśli chodzi o bohaterów, to mieli moim zdaniem Steven, Pat i Katrina i moim zdaniem mogłaby się reżyserka skupić tylko na nich i jakby tą ich historię jakoś taką bardziej rozbudować i tych bohaterów jakoś tak bardziej zgłębić, bo ta trójka tych bohaterów jest naprawdę tak dobrze napisana i są tacy ciekawie napisani i gdyby to jakoś tak bardziej rozwinąć, to myślę, że można by o wiele bardziej widza zaciekawić, bo to są naprawdę bardzo takie złożone i barwne postacie. Niestety, tak jak wszystkie z tych postaci ukazanych w filmie były bardzo takie spłycone, mimo że miały duży potencjał. Jednak mimo wszystko każdy z tych bohaterów w tym filmie jest, mam wrażenie, tak skrajną postacią, tak skrajnym bohaterem, o tak jakichś, nie wiem, skrajnych cechach charakteru, że z nikim tak naprawdę nie da się utożsamić w tym filmie za bardzo. Jakby nie oczekuję też tego od komedii romantycznej, ale jeśli chodzi o sam gatunek tego filmu i dopasowanie tego filmu do tego gatunku, to o tym powiem zaraz. Ale tak mi się wydaje, że jakby jedyną taką bliskość, z jakim bohaterem można było poczuć, to chyba z tymi dwoma nastolatkami i tą taką skomplikowaną sytuacją z ojcem, który chciał wsadzić chłopaka do więzienia. I kolejna refleksja właśnie, którą chciałam się z wami podzielić, to to, że jak dla mnie ten film w ogóle nie pasuje do komedii romantycznej, bo ani się nie pośmiałam w tym filmie, ani nie czułam żadnych jakichś takich uniesień sercowych czy jakiegoś takiego poruszenia, jeśli chodzi o wątki miłosne, a ja jestem dosyć wrażliwą osobą i mi naprawdę niewiele trzeba, żebym ja gdzieś tam poczuła jakieś takie uniesienia sercowe. Moja opinia jest taka, że ten film wypadłby lepiej, gdyby był, załóżmy, dramatem i gdyby ten film skupił się tylko na tej trójce bohaterów, powiedzmy na tym trójkącie, na Stevenie, Pat oraz na Katrinie, i gdyby bardziej tych bohaterów rozbudował. I też taka moja luźna refleksja była taka, że fajnie by było, gdyby właśnie po pierwsze skupił się na tej trójce bohaterów, a po drugie, gdyby został rozwinięty ten wątek tej bohaterki, która właśnie jest taka odwrócona sytuacja, bo jest taki serial Ty i to facet jakby za kobietą y, tam latał i ją tam prześladował, stalkował i tak dalej i miał taką obsesję na jej punkcie, a tutaj mogłoby być w drugą stronę, że to kobieta ma obsesję na punkcie mężczyzny i szkoda, że to nie zostało rozwinięte i wtedy uważam, że to byłoby naprawdę bardzo ciekawe i to byłby jakiś taki dramat, thriller psychologiczny. Wtedy uważam, że to o wiele lepiej by po prostu ten film wyszedł. I uważam po prostu, że dla filmu byłoby lepsze, gdyby poszedł właśnie w tą stronę taką mroczniejszą, właśnie jakąś taką psychologiczną, w stronę stalkingu, obsesji, jakichś takich rzeczy, jakiejś takiej toksycznej miłości i, i po prostu obsesji. Bo ten film moim zdaniem jako taka samodzielna komedia romantyczna w ogóle się nie broni. I ja idąc na komedię romantyczną mam naprawdę bardzo takie niskie, proste oczekiwania. Pierwsze jest takie, że nie podchodzę zupełnie na, tak wiecie, nie podchodzę na poważnie do komedii romantycznych. Ja oczekuję czystej rozrywki, tego żeby się pośmiać. <laughs> Nie oczekuję sensownej fabuły, jakiejś nie wiadomo jak rozwiniętej, że ona ma jakieś drugie dno. Nie, po prostu oczekuję czystej rozrywki i tego, żeby był jakiś taki wątek miłosny, z którym mogłabym się gdzieś tam utożsamić, żebym jakichś takich uniesień sercowych doznała, żeby mnie jakoś ten wątek miłosny poruszył. Od razu też mówię, że nie każdy musi lubić wątki miłosne, ale no tak mówię o swoich oczekiwaniach względem komedii romantycznej. A ten film ani mnie nie rozśmieszył, ani mnie nie poruszył. Te wszystkie wątki miłosne były dla mnie bardzo spłycone i miałam wrażenie, że one w ogóle nie grały pierwszej roli w tym filmie, były właśnie tak z boku i mam wrażenie, że te wszystkie wątki były jakoś tak z boku, jakby po prostu były strasznie spłycone, żaden z nich nie był jakiś taki pierwszoplanowy, żaden wątek nie był główny i przez to było ciężko jakby się wczuć w całą tą historię, bo załóżmy już jak na początku filmu się wczułam w Całą historię tego kompozytora, który miał za sobą tam epizod depresyjny i właśnie ma zadanie skomponować nową operę, ale ma problem, żeby w ogóle się do tego zabrać. I tutaj mamy jeszcze tą jego żonę Pat. No to już tutaj się zaczęłam wciągać i nagle wyskakują mi z wątkiem tych nastolatków i cały klimat siadł. <laughs> No, no i tak to przynajmniej w moim przypadku wyglądało. Także tak w moim odczuciu to film tak oglądałam bez żadnych jakichś takich głębszych emocji i nie było momentów, w których, nie wiem, bym się zaśmiała, a czego oczekuję od komedii. I od pewnego momentu już ten film mi się ciągnął i miałam wrażenie już, że był jakiś taki ten punkt kulminacyjny, ale potem nadal się ten film jakoś tak niemiłosiernie ciągnął i w sumie to się rozczarowałam na tym filmie. A jeśli chodzi o pozytywy, jeśli miałabym coś wymienić, to podobają mi się te wstawki z tych przedstawień operowych. Ta muzyka operowa też mi się bardzo podobają, te, te wstawki po prostu w filmie. I szkoda, że jej więcej nie było, bo to też po prostu buduje bardzo klimat filmu i moim zdaniem właśnie ta muzyka operowa mogłaby być bardzo ciekawym tłem do tego filmu. Szkoda, że nie poszło właśnie to w taką mroczniejszą stronę, właśnie bo jako komedia romantyczna to w ogóle się nie broni. A i z pozytywnych rzeczy to bardzo podobała mi się jeszcze gra aktorska. Peter Dinklage i Anne Hathaway moim zdaniem jakby ratują całe to show yy, i skradają w ogóle te wszystkie sceny. Ale mimo wszystko moim zdaniem, tak jak już to kiedyś mówiłam, gra aktorska niestety nie nadrobi źle napisanego scenariusza. Gdybym tak miała podsumować ten film, to powiem Wam, że ten film się dla mnie tak trochę ciągnął. Uważam, że to jest taki trochę stracony potencjał. Właśnie byłoby fajnie, gdyby poszedł w inną stronę, jako komedia romantyczna w ogóle moim zdaniem to się nie broni, ani się nie pośmiałam, ani wątki miłosne w ogóle mnie jakoś nie poruszyły, były strasznie spłycone. Też jako takie, nie wiem, ten film był po prostu jak taki zlepek y, jakichś takich, mam wrażenie, drugorzędnych wątków, po prostu jako zlepek jakichś takich losowych wątków, żaden z nich nie był jakoś bardziej rozbudowany. Jak dla mnie tego wątku z nastolatkami w ogóle mogłoby nie być. Tak jak pisałam na swoim Instagramie, to właśnie zupełnie spodziewałam się czegoś innego, po prostu czegoś, nie wiem, śmieszniejszego, jakoś takiej, jakiejś takiej lepszej komedii po prostu. I gdyby się mnie ktoś zapytał, jakie filmy polecam, no to tego filmu jako komedii w ogóle bym nie poleciła. W ogóle tego filmu bym nie poleciła po prostu komuś do obejrzenia. Uważam, że ten film jest jakiś taki po prostu przeciętny, taki do puszczenia w tle. Także jak gdzieś będzie dostępny w internecie, to polecam po prostu tak nawet, nie wiem, sobie puścić w tle, bo tak sobie o, obejrzeć to jest całkiem ciekawe, ale czy żeby tak na niego do kina pójść, to, to nie wiem, czy polecam. <laughs> Szczerze mówiąc, jak uważam, dla mnie jest taki przeciętny po prostu. Więc moja ocena to jest takie dwa i pół na pięć, trzy na pięć. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą recenzję. Pamiętajcie, każdemu może się coś innego podobać, także jeśli Wam się podobał ten film, to super dla Was i bardzo się cieszę. Dajcie koniecznie znać, czy Wy ten film oglądaliście i na ile go oceniacie. Ja w ogóle bardzo lubię czytać y, takie komentarze, y, w których jakby ktoś ma zupełnie <laughs> inną opinię niż ja, bo tak ciekawie się po prostu skonfrontować z innymi, y, ale pamiętajcie, żeby komentować w taki sposób miły i nikogo nie obrażający.
I co, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Możecie mi napisać na dole, możecie mi napisać, jaki film ostatnio oglądaliście lub co byście chcieli obejrzeć, albo na co czekacie, na jaką premierę kinową. I do zobaczenia, widzimy się do kolejnej recenzji. Cześć!